Cześć, witam Was serdecznie w Tarnawie, w nowym miejscu, w którym będzie się odbywał Targ Ziemi 130. Zapraszam Was serdecznie już w tą niedzielę, a teraz zapraszam Was do środka. Kochani, Targ Ziemi jest to już stara inicjatywa, która ma 7 lat, natomiast teraz będzie odbywać się w nowym miejscu. Nasze logo przedstawia właśnie piękną skrzyneczkę pełną zdrowych, wartościowych produktów pełnych witamin. A mianowicie pierwszym produktem jest nasza mąka ze starej odmiany pszenicy Ostki Grodkowickiej gruboziarnistej. Polecam serdecznie na naleśniki, pierogi, koniecznie musicie spróbować. Kolejny jest olej z pestek dyni, z dyniowego zakątka. Przepysznie komponuje się z kiszoną kapustą. Sami musicie spróbować. Nasza skrzynka również zawiera różne octy. Tutaj mamy ocet lipowy. Jest to świetne pożywienie z samego rana, rozpuszczone w szklance wody dla osób, które dbają o swoje zdrowie, albo dla tych, którzy chcą zacząć dbać o swoje zdrowie, które jest najcenniejsze. W skrzynce również znajdziecie coś słodkiego. Tutaj akurat mamy miód gryczany, świetny, jeśli chodzi o posłodzenie porannej herbatki. Kochani, Targ Ziemi jest to miejsce zrzeszające wspaniałych ludzi, którzy wytwarzają swoje produkty przede wszystkim ze zdrowych płodów rolnych, czyli rolnicy angażują całe swoje serce, żeby później zamknąć je w słoiczku, w butelce lub też w innym opakowaniu i żeby dać Wam gotowy produkt, przede wszystkim zdrowy. Także spotkajmy się tutaj już w niedzielę, wspierajmy lokalnych rolników, kupujmy lokalnie i bądźmy zdrowi. Moi drodzy, na Targu Ziemi oczywiście znajdziecie więcej produktów niż powiedziałam przed chwilą, ale nie sposób tutaj ująć wszystkiego, ale możecie spodziewać się naprawdę produktów wysokiej jakości, między innymi chlebów pieczonych w piecach chlebowych, różnych świeżo wyciskanych olei tłoczonych na zimno, co jest bardzo ważne, soków, Serów przeróżnych, naprawdę będą sery owcze, kozie, krowie, świeże masło, świeży kefir, świeży jogurt, pierogi wytwarzane właśnie w starym, domowy sposób. Kochani, bądźcie tutaj razem z nami, a na pewno nie pożałujecie.
Wspaniałe rękodzieło oraz produkty ekologiczne lokalnych producentów. Wszystko to będzie dostępne na targach ziemi w gospodarstwie państwa Ożgów. Serdecznie zapraszam 4 lutego o godzinie 11 do małej miejscowości Tarnawa w przepięknej gminie Żarów, gminie dobrej energii.